Motyle to najlepszy film dziecięcy Janusza Nasfetera i zarazem najbardziej odważny. Tematyka miłosna, tematyka erotyczna, pierwsze uczucia, które pojawiają się w wieku 11-12 lat, to tematy często pomijane, zbyt delikatne na rozmowy na przykład rodziców z dziećmi. Janusz Nasfeter nakręcił film właśnie o tym, o pierwszej miłości do 12-letniej chłopca, do 12-letniej kobiety fatalnej. Właśnie takim mianem została określona przez jedną recenzentkę dziewczyna, w której zakochuje się główny bohater Motyli. Projekcja tego filmu jest niepowtarzalną okazją, rzadką okazją do wspólnego obejrzenia dzieła trudno dostępnego, właściwie już od wielu lat niepuszczanego przez telewizję, a dotyczącego bardzo delikatnej materii, o której naprawdę nie jest łatwo z dzieckiem rozmawiać. I projekcja Motyli może być doskonałym właśnie źródłem takiej rozmowy i nicią porozumienia między rodzicami a dziećmi.